proszę z łaski swojej radnych, jeżeli pan przewodniczący pozwoli, bo ja dostawałem podczas świąt, przed świętami bardzo dużo telefonów odnośnie nieoświetlenia świątecznego Szklarskiej Poręby Dolnej.
Oczywiście, proszę bardzo.
Proszę Państwa, jest mi z tego powodu nieprawdopodobnie przykro. Ja odpisywałem ludziom czy na Messengerze, którzy do mnie się zgłaszali, bo innej formy nie miałem, innej możliwości. Jeszcze raz powiadam, w tym roku ze względu na ograniczenia naprawdę nie zakupiliśmy jednego światełka. Korzystaliśmy z tego, co tylko mamy. I podjęliśmy z panem burmistrzem tylko taką decyzję, absolutnie, która nie bije, że tak powiem, nie dyskryminuje tamtej części Szklarskiej Poręby, że jeżeli będziemy w każdym miejscu Szklarskiej Poręby po jednej lampce wieszali, to prawdopodobnie wszyscy z regionu będą mieli pretensje, że nic nie ma. Czyli wszystkie lampy, te oświetlenia są tam, gdzie rokrocznie, a te, które były wynajmowane w ubiegłym roku, nie zostały w tym roku wynajęte. I na skwerach też, Szklarska Poręba Wita i tak dalej, no ze względów oszczędnościowych, no przepraszam, że to powiem, ja piekielnie szanuję albo głównie szanuję mieszkańców, ale mieliśmy puste, puste, puste miasto, więc myślę, że te 30 tysięcy, które rokrocznie na dzierżawę szło, w tym roku jednak żeśmy nie wyłożyli. Przepraszam z tego miejsca wszystkich mieszkańców Szklarskiej Poręby Dolnej i Średniej, bo to jest możliwość przeproszenia ich i na pewno ta sytuacja się już nie powtórzy, jak będzie nas bardziej stać. Także jeszcze raz bardzo serdecznie przepraszam mieszkańców i życzę im wszystkiego najlepszego w nowym roku z nadzieją, że w przyszłym roku będzie pięknie Szklarska Poręba Dolna i Średnia oświetlona.
Dziękuję bardzo.
I tutaj dostałem informację jeszcze ciepłą, w Szklarskiej Porębie Dolnej wszystkie słupy oświetleniowe są Tauronu, nie miasta Szklarskiej Poręby. Jest to ich interes, ale będziemy do nich dzwonili, bo interesem jest bezpieczeństwo naszych mieszkańców, a nie ich słupy.